1/3 długu już jest zapłacona. I to wszystko dzięki Wam.
When I'm in the woods, I know what to call you now. When I'm in the woods, I know what to call you now.
Wszystko dzięki Waszej ogromnej i szybkiej pomocy. Drodzy Państwo, wiemy, że warto walczyć, ponieważ my tu tylko pracujemy, my tu tylko kochamy te zwierzęta, ale to dzięki Wam istnieje Tara, dzięki Wam my możemy działać. Z całego serca dziękuję w imieniu naszym, ludzkim i w imieniu wszystkich zwierząt, które żyją tutaj, w swoim domu w Tarze. Drodzy Państwo, dziękuję i nie zapominajcie o nas, ponieważ takie trudne chwile być może jeszcze będą przed nami. Dlatego jeśli mogę prosić Was, gdybyście mogli pomyśleć o takiej stałej wpłacie drobnych pieniążków na konto Fundacji Tara, nawet złotówkę miesięcznie. Wiem, że Was jest bardzo dużo. Uzbieramy z tego <clears throat> kwotę, która pozwoli nam nie martwić się o jutrzejdszy dzień życia w Tarze.
Swimming in the sea, I know what to call you now. And when you swim with me, I know what to call you now.
Szanowni wspaniali darczyńcy, działamy w Tarze przez tak długi okres czasu, prowadzimy Tarę przez tak długi okres czasu. Często miewaliśmy wzloty i upadki. W dniu dzisiejszym, tutaj teraz, chcielibyśmy Państwu niesamowicie z całego serca, z tego ludzko-końskiego serca podziękować za wszystkie fundusze, które przelaliście na konto, pomagając nam w tym takim strasznym czasie. Chcemy wlać w serca Państwa trochę nadziei. Planujemy duże zmiany, planujemy duże zmiany w fundacji, planujemy zmiany takie, które pomogą sfinansować troszeczkę fundację.
Z całego serca dziękujemy Wam i pamiętajcie o nas. Dziękuję.
Dlatego dziękujemy Państwu za wszystko, co zrobiliście dla tych zwierząt, które żyją w schronisku.